Cześć, witajcie. Ostatnie poprawki przy Ursusie. Właśnie robię e, mocowanie tablicy, o którym tak pisaliście, że jest w złym miejscu. To było tylko na chwilę. Teraz robię no, taki płaskownik właśnie, bo wyginałem, zrobiłem dziurę i będziemy e, przymierzać. Także bierzemy go i idziemy do, do stodoły. Także sześćdziesiąt czeka cierpliwie w stodole na robotę. No i dobra. O, to będzie coś takiego. Tutaj jest dziureczka, o, tak, płaskownik i no i ramka. Ja wam to pokażę, tylko muszę brać kamerę na głowę, także moment. No, także taką mam na to wizję. O, tutaj ten płaskowniczek, ee, ramka i coś tego typu. Powinna być niby pod, pod e, lampą tablica, ale mi się wydaje, że lampa ją w tym miejscu podświetli, będzie, będzie elegancko jak, jak w Zetorze, także <laughs> do potem ja sobie działam, pokażę wam efekt e, końcowy. Wiecie co, wyjedziemy jednak sześćdziesiątką na pole, będzie lepszy widok. Także zajedziemy pod warsztat, także palimy zimniutką sześćdziesiątkę i, i wyjeżdżamy. A, masa. Cyk. I naraz, na zimnym. O. Troszkę jeszcze te, czuć łożysko wyciskowe. Zostało dobrze oleju, ale to, to się ułoży. Dobra. Tak. Trójeczka terenowa i wyjeżdżam, bo to jest taki kurde dość wysoki w stodole próg. O. Na słoneczko, znaczy w sumie tam do cienia, bo około, około warsztatu. Nie będę kurde jednak tyle latał tam jest ja sobie postawię pod tym i będę miał szybciej. Dobra, wyłączamy terenowe. I delikatnie, o. Pod warsztacik zajedziemy. Dobra. Mamy efekt końcowy. Tak to się prezentuje. O, płaskowniczek elegancko wymalowany. Podłożony ee, kawałeczek gumy, żeby nie, wiadomo, nie niszczyło lakieru. Wiem, że powinna być tak naprawdę pod, pod yy, lampą, ale mi się wydaje, że będzie doświetlona tutaj nad. Tutaj tak, tak naprawdę no nie ma, nie ma gdzie zamontować. A ja miałem taką po prostu e, wizję. Chyba to nie wygląda naj, najgorzej.
Od razu założone przednie chlapacze, no bo muszą być, o, coś tego typu. Ta guma się wydaje dość, dość dobra. Może się nie będzie chciało urywać podczas y, orki. Dystanse maski, żeby to się nie niszczyło. No i na razie tyle, będziemy działać dalej. No i siema, jest Jesiok. Akcja obsypywanie ziemniaczków. No, przepalimy esa, obsypnik zapięty i lecimy do pola. Mniej więcej wyregulowany, bo ostatnio nim <laughs> przykrywałem, kurde, grok całą ramą. Tak sobie wykombinowałem. Dobra, no wyspinane. I lecimy bombajem, także widzimy się na, już na, na polu. Do potem. No i witajcie z pola, mam już kawałeczek zrobiony. S zdążył się już zagrzać. O, rządeczki elegancko. Jeszcze ziemniaki nie wszystkie powychodziły, bo mam troszkę późno, późno sadzone, no wiadomo, wiadomo czemu. Troszkę się mi to zakwaściło, no ale, ale jakoś to zwalczymy, później się opryska i będzie, będzie git. S już zagrzany. <laughs> To jest maszyna. Sześćdziesiątka jest, to jest piękny zestaw. No, ten obsypnik to pewnie już widzieliście. Moja konstrukcja, ale robotę robi, także co, ja biorę was na, na głowę i, i lecimy dalej. To jest to. Dobra, siadamy. Kamerka na głowę i, i lecimy. No i dobra. Sypnik w dół i ogień. Dwójeczka. Robi robotę. Elegancko. No troszkę to zarosło, no ale co poradzić. O, elegancko. Idzie robota. Damy radę. Dojeżdżamy do końca. Sypnik w górę.
No i dobra, jakaś ta robota leci. Jeszcze daję, tylko powiem wam, że kurde, gorąco. W ogóle, w ogóle tam mam takie fajne e, pole. To jest taka jeszcze stara stodoła kiedyś tutaj były maszyny podobno. No i działamy, kurde. No jest tego kwasu trochę, ale to mechanicznie go teraz za, za jak to mówią, zarypiemy. Później się poprawi to opryskiem i będzie, będzie ok. Także tutaj tak, tak powiem, klimatycznie. Z Esikiem jest robota. Wiadomo, że sześćdziesiąt, sześćdziesiąt to jest kurde, <laughs> to jest to, ale S też daje radę. No i działamy pomalutku. Co jeszcze, jeszcze zostało kawałek, jeszcze, jeszcze rzędy pod, może pod bób, zobaczymy. No i lecimy. Ale co, kręci się robota, nie? No to dobrze. Dobra, odsapniemy chwilkę w cieniu, bo kurde naprawdę ciepło. Woda na herbatkę już jest, z kim, z czymś tam komu pasuje. <laughs> Zagotowana. No i dobra, no. Esik to esik. No i się mamy już kolejny dzień, ziemniaczki obsypane i bierzemy się za dalsze poprawki. Teraz się właśnie biorę za montaż tutaj tych blach w kabinie. No trzeba to trochę dopasowywać, bo nie jest to do końca tak jak powinno być, no ale poradzimy. No tutaj, tutaj tak, tak to wygląda, to tu jest jeszcze to w miarę da się zrobić dość szybko, a z drugiej strony jest troszeczkę, troszeczkę gorzej, ale, ale, ale coś, coś poradzimy. No, tutaj tak to troszkę chodzi, no ale jakoś to poskręcamy, coś podklepiemy i będzie, nie? Także jak trochę coś z tym ogarnę się, to, to wam pokażę efekt, także do potem.
No i dobra, po małych mękach mamy to zamontowane. Ale kurde, z tej strony to była zabawa. Tutaj kurde, cały musiałem wykrzywić. Tutaj dziury jakoś dopasować, no udało się. Tutaj pod sprzęgło trochę jeszcze podciąć, ale ko- końcowo się efekt udał. No nawet z tej strony dość to będzie fajnie coś położyć. To nie ma, nie ma tragedii. Druga strona jest troszkę lepiej. Troszkę to lepiej wygląda. Podejdziemy. O. Tutaj się elegancko dało. Śrubeczka, śrubeczka tu od spodu. No jest w miarę. No to i tak jest przestrzeń. No. Mogło być to za, za, zabudowane, ale może coś jeszcze, jeszcze się z tym wymyśli. Także no, tak to się ma. No, no na razie, na razie zrobię tyle, bo już brakuje czasu. Ale w następnym odcinku coś, coś jeszcze pogrzebiemy przy sześćdziesiątce prawdopodobnie, także na razie i tyle. Siema.